Marek Durmała, dzień dobry. Zapraszam Państwa na program Nie Tak w T V T. A dziś, można powiedzieć, nasz stały komentator Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki i ekspert górniczy. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Za nami referendum. Odpowiedzialność wygrała, jeżeli chodzi o załogę Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Zaciskanie pasa, czas zacząć, łącznie z zarządem. I o przyszłości branży górniczej będziemy rozmawiali z moim Państwa gościem. Zaczynamy od szybkiego nie tak. Panie ministrze, gdzie się podziało te osiem miliardów złotych poduszki finansowej w Jastrz- z Jastrzębskiej Spółce Węglowej?
Nie wiem.
Pytanie z kategorii nie tak. To jest sprawa dla prokuratury?
Najpierw Rady Nadzorczej i właściciela, ale nie wiem.
Jest porozumienie w J S W, w J S W, mamy zaciskanie pasa, o którym mówiłem. To jest jedyne wyjście faktycznie?
Tak, ale musiało się zacząć dużo wcześniej.
Zarząd obciął sobie także pensję. Takich ludzi nam potrzeba?
Nie, to populizm i to tani populizm.
Zima pokazała, że węgiel jest nam potrzebny. Bardzo.
Oczywiście, że tak.
Huta Szopienice, serial Ołowiane Dzieci. Nie wiem, czy pan widział?
Jeszcze nie, ale znam sprawę.
Mhm. To jest ta ciemna historia Śląska w pigułce?
Między innymi tak.
Nie tylko o serialu Ołowiane Dzieci, ale o przyszłości Jastrzębskiej Spółki Węglowej już za moment w dogrywce. Zostańcie Państwo z nami. Jerzy Markowski, moim Państwa gościem. Jest kompromis w J S W. Ile czasu potrzeba, żeby ta spółka w takim razie stanęła na nogi? No, tak jak mówiłem, dwa miliardy, osiem miliardów poduszki finansowej wyparowało. A po pierwszym, po drugim roku działalności duża strata.
Panie redaktorze, po pierwsze zweryfikujmy fakty. Porozumienie dało szansę na odroczenie płatności, a nie zlikwidowało tych płatności. Jest to jedno z dwóch odroczeń płatności, które ma Jastrzębska Spółka Węglowa dotychczas uzgodnione. Pierwsze to jest w stosunku do własnej załogi z tytułu wszystkich wypłat i przywilejów im należnych, a drugie to jest wobec zobowiązań wobec Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. I to są dwa odroczenia, które mają dzisiaj już jakoś za, zaklepane.
Mhm.
Państwo nie odroczyło niczego, a też i nie zrezygnowało z niczego póki co. A mogło zrezygnować chociażby z tego miliarda pięćset milionów złotych, które im moim zdaniem w sposób bestialski zabrali. Proszę pamiętać, że to jest początek procesu. To jest dopiero Zgoda na to, żeby przystąpić do pewnych czynności faktycznie restrukturyzacyjnych, ale to jest gest ze strony załogi.
Mhm.
I to jest gest, który niejako zastępuje tych, którzy mieli w tej sprawie podjąć decyzję, a, albo skierowali tą decyzję, albo odpowiedzialność za tą decyzję do załogi. Czyli najbardziej powszechnie, jak tylko można było. Ja pan, to związki zawodowe, kierownictwa tych związków zawodowych, zarząd, rada nadzorcza. Moim zdaniem niepotrzebne tam było jeszcze w, tej, w tym momencie wejście właściciela, ministra aktywów państwowych, a już zupełnie marszałka Sejmu.
Mhm.
Nie, mieli to uzgodnić między sobą i wyłącznie, prawda? No, wszyscy się wystraszyli odpowiedzialności, wobec tego oddali to do dyspozycji załogi. To mi troszkę przypomina, wie pan, jeśli pan pozwoli, taką sytuację, kiedy w dziewięćdziesiątym drugim roku rząd polski nie za bardzo wiedział, co zrobić z elektrownią jądrową, to na wszelki wypadek zorganizował referendum w gminie. I gmina postanowiła, że Polska nie będzie miała energetyki jądrowej do dziś, jeszcze przez najbliższe trzydzieści lat. To jest taki sposób chowania się za plecami ludzi. Ale reasumując, Jastrzębska Spółka Węglowa najwięcej do zrobienia i, i zaczynają, mają w zakresie e, przedsięwzięć technicznych i to już robią.
Mhm.
Dużo moim zdaniem powinni zrobić w zakresie ukrócenia schematu organizacyjnego kopalń, a zwłaszcza uporządkowania polityki kadrowej, bo to jest anormalna sytuacja, żeby na przykład takiej kopalni Budryk był przez dziesięć lat było dziewięciu dyrektorów. No to jest chore. Tam to nikt nie zdąży niczego zrobić w, ta, w, ta, w takiej kopalni. A poza tym trzeba się przyjrzeć troszkę tym kadrom w tej Jastrzębskiej Spółce Węglowej, bo tam na przykład jest taki członek zarządu, który tam jest czternaście lat, a wiceprzewodniczący Rady Nadzorczej przez dziesięć. I jakoś, jakoś unikają odpowiedzialności.
No właśnie, jak to jest możliwe, że tak długo trwają? To znaczy, że mają poparcie strony społecznej, zdaje się.
To, no tak, no pierwszy jest z wyboru, ale to jest już miejsce na ingerencję właściciela, który moim zdaniem powinien zmienić status tej, tej spółki.
Mhm.
Tak, żeby taka, taka sytuacja nie była możliwa. Ja w ogóle wyobrażam sobie, że tam właściciel ma świadomość tego, mówię o ministrze aktywów państwowych, bo minister energii nie ma nic do powiedzenia w tej sprawie, bo, bo to nie jego kompetencja. Minister aktywów państwowych no, ma świadomość tego, że tam już więcej nie da się e, ingerować w pomoc publiczną tej, tej spółki, a jednocześnie dobrze wie, że nie ma w Polsce pieniędzy na zlikwidowanie tych kopalń, bo gdyby były, to by to zrobili z nimi to samo, co robią z, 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 z kopalniami Polskiej Grupy Górniczej. No więc trzeba ich jakoś uratować, ale nie uratować pieniędzmi, tylko uratować ingerencją w sposób kierowania tą spółką.
Czy coś może się odwrócić, jeżeli chodzi o światowe e, trendy? Bo ten gest, o którym pan wspomniał, gest załogi, gest pracowników, gest górników oszacowano na dwa tysiące dwudziesty szósty dwudziesty siódmy na e, oszczędność rzędu miliona dwustu, e, miliarda dwustu milionów złotych.
No to jest, panie redaktorze, mniej niż podatek jednorazowy, którego zainkasował Skarb Państwa trzy lata, cztery lata temu.
Mhm.
Także to jest dużo pieniędzy, ale to jest za mało jak na taką potężną spółkę.
Zadałem panu pytanie, czy to jest sprawa do prokuratury. Cofamy się o dwa lata i widzimy, że jest poduszka finansowa wypracowana rzędu ośmiu miliardów złotych. Były pieniądze, pieniędzy nie ma, to one zostały przejedzone, bo, bo były takie apanarze, trzynastki, czternastki, barbórki i tak dalej.
Co, sądzę, że Sądzę, że to jest wycinek, panie redaktorze.
Czy, czy to jest wycinek?
Tam w ogóle, wie pan, w sposób bardzo frywolny dysponuje się środkami tej spółki. Ja przede wszystkim, ja, wie pan, mam awersję na e, punkcie wszelkiego rodzaju zleceń e, do firm konsultingowych i różnego rodzaju firm, wie pan, które mają doradzać. Wie pan, tym bardziej, że one po pierwsze nie za bardzo wiedzą, w czym mają doradzać, bo się na tym nie znają. Mówię to zupełnie uczciwie. Mo- mogą mnie o to, e, że tak powiem, oddawać do jakichkolwiek arbitrażu, jeżeli chcą. To po pierwsze, a to są potężne sprawy, wie pan, no, słyszeliśmy o umowie na trzydzieści osiem i pół miliona złotych, wie pan.
A to nie są, dodajmy, tylko tanie sprawy, prawda? Takie... A tam sto baniek w te, w tamte. Mhm.
<laughs> Proszę pana, także reasumując, wydają pieniądze na coś, co należy do ich obowiązków, bo mieści się w ich kompetencjach. I to się niestety tam ciągnie od lat.
Gdyby dwa lata temu w takim razie, albo półtora roku temu podjęto takie decyzje, jak dzisiaj, sytuacja by była zgoła inna.
Trochę lepsza, ale nie zgoła, tylko trochę, ale nie zgoła inna.
Trochę lepsza. Tylko trochę.
Panie redaktorze, to co powtarzam, to, to co stało się w ubiegłym tygodniu, to referendum jest tylko kredytem zaufania mhm. ze strony załogi. Jeszcze raz podkreślam, jest mi bardzo szkoda tych kopalń, bo to są dobre kopalnie i żal mi tych ludzi.
Czyli nic się nie zmienia. Leci trzecia dekada, przyglądamy się temu, jak wygląda górnictwo węgla kamiennego. Czesi się z węglem pożegnali, a my cały czas szukamy kadr, które potrafiłyby tym operować. Bo rozumiem, że żadnej odpowiedzialności ci, którzy rządzili Jastrzębską Spółką Węglową przez te dwa lata, nie poniosą.
I to jest typowe, to jest typowe. Jeszcze odprawy dostali za to, że przestali, że zostali odwołani ze swoich funkcji. Także wie pan, tylko że to, trochę ten przykład czeski jest inny, bo tam akurat skończyło się wydobycie węgla koksowego, który dla nich energetycznie nie ma żadnego znaczenia, zresztą podobnie jak, jak w Polsce.
Mhm.
A poza tym, wie pan, skala górnictwa czeskiego w ostatnich latach nie była nigdy tak znacząca jak w Polsce.
Krótkie zdanie. Polska jako ostatni kraj w Unii Europejskiej, który węglem stoi. To jest powód do wstydu czy do dumy?
To jest powód do dumy, że wykazaliśmy się mimo wszystko pewną wstrzemięźliwością w podległości do tych wszystkich wizji abstrakcyjnych, wizji Zielonego Ładu i dzięki temu, moim zdaniem, co widać teraz zimą, uratowaliśmy sobie jeszcze bezpieczeństwo energetyczne.
P G Silesia, tam rośnie napięcie pomiędzy właścicielem, bo to prywatna kopalnia, a załogą, trwa przeciąganie liny, w tym wszystkim jeszcze minister energii, który przyjechał, położył honor na stół, miało nie być zwolnień, są zwolnienia.
No.
To będzie taki serial w odcinkach?
To, to jest w ogóle kuriozalna sytuacja, panie redaktorze. Ja nie wiem, czy jest na to czas, ale ja bym chciał na ten temat parę, parę zdań powiedzieć. Mamy dziś sytuację tego typu, że właściciel e, Kopalni postanowił zabiegać o to, żeby uzyskać koncesję, którą posiada. No, przepraszam bardzo, mhm. jakoś za bardzo tego nie rozumiem. Związki zawodowe poirytowane tą sytuacją postanowiły również wystąpić o koncesję po to, ażeby powtórzyć manewr sprzed dwunastu lat, kiedy wzięły odpowiedzialność za kopalnię, bo widzą, że to idzie w złym kierunku. Porozumienie, które zostało podpisane w obecności pięciu ministrów, w tym jednego konstytucyjnego, niestety nie jest realizowane. A, a już nie mówiąc o tym, że właściciel Bumechu no już w tej chwili skarży, znaczy zakłada oddanie spraw postępowania związków zawodowych do prokuratury, zarzucając im, że śmią wnioskować o koncesję.
Mhm.
Wie pan, jak ja znam polskie prawo, to o koncesję może wnioskować każdy. Byle jest to podmiot zarejestrowany w Polsce i w K R S-ie ma zapisaną zdolność do wydobycia węgla. A jeszcze jedną rzecz, tak na, na marginesie, to tak naprawdę pan właściciel no już w tej chwili skarży wszystkich, bo skarży związki zawodowe do, do przewodniczącego Solidarności, do prokuratury, a rząd polski skarży do Brukseli o to, że angażuje środki publiczne do likwidacji kopalń.
To tylko jedno zdanie, o czym pisze do Piotra Dudy, czyli do e, szefa Solidarności. Pisze w piśmie o przygotowaniu wrogiego przejęcia i formułuje poważne zarzuty wobec związkowców.
To dowodzi te, wrogie przejęcie to jest przejęcie firmy, a nie zabieganie o koncesję.
Wrogie przejęcia.
A poza tym, gdyby ci ludzie, którzy te bzdury opowiadają, wiedzieli, jaki jest tryb pozyskiwania koncesji, to wiedzieliby, że po to, żeby koncesję dostać, którą ktoś ma, musi się zgodzić przede wszystkim tym, który ją ma.
Mhm. Czesi pożegnali się z węglem na dobre, tak jak pan powiedział, będą tego żałowali?
Nie, nie będą tego żałowali, ponieważ dla nich węgiel koksowy nie miał żadnego znaczenia energetycznego, zresztą tak samo jak w Polsce. Natomiast, wie pan, patrzymy na to z wielkim sentymentem, ale przede wszystkim z taką, wie pan, nutką troszkę takiego, bym powiedział, nostalgii, no bo skończyło się coś, co trwało tam dwieście czterdzieści lat, mm. ale skończyło się godnie.
Ci górnicy, którzy tam pracowali, wielu Polaków.
Tak, no w czasie, kiedy ja byłem y, odpowiedzialny za polskie górnictwo, to y, lokowaliśmy tam prawie tysiąc sześćset osób y, w tych kopalniach czeskich, między innymi y, C S M, Darkow y, i nie tylko. Y, ale wie pan, teraz już zostało kilkudziesięciu. Ci ludzie no, prawdopodobnie y, zostaną jeszcze wykorzystani w prywatnych kopalniach w Polsce.
Mamy kalendarz pożegnania z węglem w Polsce, o tym mówi umowa społeczna. Ona dalej nie ratyfikowana, nie? Przez Brukselę.
No oczywiście, że nie ratyfikowana, a środki publiczne są angażowane, więc tu wszyscy liczą na to, że ktoś tam w tej Brukseli to prześpi.
E, prześpij, e, zapomnij, da się to odłożyć w czasie i tak będziemy jechali, e, nie wiadomo dokąd i do kiedy?
Panie redaktorze, no sądzę, że W najgorszym wypadku, jeżeli znowu właściciel Bumechu nie doniesie po raz kolejny na Polskę do Komisji Europejskiej, no to skończy się jakieś postępowanie w T S U E, która mimo wszystko, jak znam nastroje antywęglowe, zaakceptuje to, co służy likwidacji górnictwa.
Mhm. Przykład to jest sprawa Turowa, tak?
Dokładnie.
Co z tym Turowem?
Z Turowem jest tak, że my kiedyś nie zrobiliśmy tego, co do nas należało, przejmując koncesję. Potem żeśmy z opóźnieniem to wykonali i chwała nam za to, ale generalnie mamy do zapłacenia karę w stosunku do budżetu Komisji Europejskiej za przewinienie, które moim zdaniem nie jest żadnym przewinieniem. Ale to jest tylko moja interpretacja, bowiem ja przypomnę jeszcze raz, jest to kara za to, że przedłużono koncesję bez raportu środowiskowego. Całe szczęście, że ówczesny rząd tak postanowił, bo gdyby tego nie było, to dzisiaj by już dwadzieścia trzy kopalnie węgla kamiennego w Polsce nie, i węgla brunatnego nie mogły wydobywać.
Panie ministrze, wyglądamy za okno i spoglądamy, ale nie tam lata do przodu, tylko pięć miesięcy. Niektórzy przedstawiciele związków zawodowych e, mówią wprost, że ustawa o funkcjonowaniu górnictwa e, pozwoli gdzieś mniej więcej kontrolować sytuację do czerwca, do lipca, a potem kasy zabraknie.
No tak na to wygląda, bo popatrzmy na bilans środków. Te środki, które wynikają z tej ustawy, to jest dziesięć i pół miliarda złotych na dziesięć lat. A dzisiaj mamy sytuację tego typu, że strata Polskiej Grupy Górniczej to jest prawie pięć miliardów złotych, Jastrzębskiej Spółki Węglowej notabene nie jest objęta tą umową społeczną, ale czeka na trzy miliardy na odprawy pracownicze, to jest na następne trzy, trzy miliardy złotych. Także ten bilans wynika rzeczywiście niekorzystnie i może się to skończyć tym, że pod koniec roku trzeba będzie nowelizować tą ustawę.
Jakie, jaka pana zdaniem jest taka optymalna liczba, jeżeli chodzi o miks energetyczny tego, co z odnawialnych źródeł energii, a tego, co z węgla? Da się to jakoś tam realnie oszacować w dwudziestym szóstym roku?
Tak, dopóki nie ma energetyki jądrowej, to odnawialne źródła nie więcej jak trzydzieści procent, a reszta surowce kopalne, czyli węgiel kamienny, węgiel brunatny i gaz. Z przewagą dla węgla kamiennego i proszę się o to nie dziwić.
To jak wydajemy tyle w takim razie kupę kasy na to, żeby tworzyć te farmy na y, Bałtyku, to to jest dobre, bo to jest na ten czas przejściowy do momentu, kiedy nie będziemy mieli elektrowni jądrowej, czy to są przepalone pieniądze?
Panie doktorze, to jest dobre tylko wtedy, kiedy wieje i kiedy świeci słońce, a nie zawsze wieje i nie zawsze świeci słońce. A to nie jest alternatywa dla energetyki jądrowej, ani dla energetyki konwencjonalnej. To jest uzupełnienie bilansu, zależne od pogody. Trudno, żeby tak cywilizowany kraj jak Polska zależał energetycznie od pogody.
W ubiegłym roku wystrzeliły fajerwerki, będziemy mieli wreszcie elektrownię jądrową. E, optymistyczna wersja dwa tysiące trzydziesty piąty, inni mówią realnie dwa tysiące czterdziesty, inni mówią dużo później.
Oczywiście, że dużo później i to proszę pamiętać, że to jest dopiero moc zainstalowana trzy tysiące megawatów, czyli jedna trzecia tego, co ubędzie w ciągu dziesięciu lat z energetyki konwencjonalnej. A gdzie reszta?
Kasus Szwecji pokazuje, że te łopaty, te wiatraki machające gdzieś na początku budziły ogromny optymizm, a teraz się okazuje, że, że to wszystko grozi jedną wielką plajtą.
No nie tylko tam, ale również tu w Niemczech jest ta sama sytuacja i to wszystko dowodzi tego, że, jeszcze raz powtarzam, utopia wiary w to, że trwale można zastąpić energetykę konwencjonalną energetyką zależną od pogody, jest po prostu ułudną.
W takim razie, panie ministrze, mieliśmy to szczęście, że możemy się uczyć na błędach innych. Tyle tylko, że chyba warunek jest jeden, żeby nam Bruksela na to pozwoliła, bo przecież w powietrzu cały czas wisi kolejny podatek, E T S dwa.
E T S dwa, ale panie redaktorze, są przykłady w Europie, kiedy można się zachować po swojemu. Przepraszam, że to przywołam, ja wiem, że to politycznie niepoprawne dzisiaj, ale Węgrzy robią swoje, nie bacząc na to, co piszę. Dla nich najważniejsze jest kryterium bezpieczeństwa energetycznego Polski.
To poproszę o przykłady te węgierskie w takim razie, że potrafią myśleć po swojemu.
No przede wszystkim nie, nie, nie odcinają dostaw gazu do energetyki węgierskiej, bo inaczej będą w zapaści energetycznej.
Mhm.
Prosty przykład. A jeszcze jest drugi przykład w Europie, już nie tylko węgierski, ale i czeski. Premier Babisz również postanowił, że Czesi nie będą respektowali zasad E T S dwa, czyli podwyższonych opłat z tytułu emisji dwutlenku węgla, bo im się to po prostu energetycznie nie opłaci.
To co, wrócimy w takim razie do tego, że ten gaz rosyjski jest jak każdy inny, bo tak samo się pali, ale jest tańszy?
Nie, to nie tak. Gaz rosyjski niekoniecznie musi być jedynym źródłem dostaw do Polski, aczkolwiek są takie kraje, które na to stawiają i to niekoniecznie trwale wschodnie, że tak powiem, bo też i takie zachodnie kiedyś, ale tak na, na, na marginesie powiem na to, że to wszystko musi spowodować pewną refleksję w tempie odchodzenia od węgla i niczego więcej nie trzeba robić.
Ołowiane dzieci. Głośny serial, Huta Szopienice nam się kłania. To są te ciemne karty historii Śląska. O tym ktoś pamięta jeszcze w Warszawie, jak tak patrzy na to, co się tutaj u nas działo, jak tam dźwigaliśmy ten cały budżet państwa?
Nie, panie redaktorze, no nie, no, nie wymagajmy tego, żeby Warszawa wymaga, pamiętała czy, czegokolwiek o, o, o Śląsku. W Warszawie nawet, widzi pan, ustawy o języku śląskim nie można przez dwadzieścia lat przeforsować. Co dopiero refleksji na temat ołowianych dzieci. Ale to jest rzeczywisty obraz śląskiego społeczeństwa i powiem panu szczerze, jest to obraz, który pokazuje na przykładzie, jak można walczyć ze zjawiskiem prawie globalnym, a może nie globalnym, ale masowym, dzięki sile jednostki.
Mhm.
Ja nie widziałem tego filmu, ale czytałem już na ten temat wiele, a poza tym znam tą sytuację, bo znam ludzi, którzy tam wtedy mieszkali. Ale muszę powiedzieć jedną rzecz, że przykład Szopienic to nie jest jedyny taki przykład na Śląsku.
Otóż to.
Takich przykładów jest kilkadziesiąt.
No i co oni mówili w takim razie, ci ludzie, z którymi pan rozmawiał i pamiętają tamte czasy?
No proszę pana, oni nie mają za złe tego, że tak było, bo oni wiedzieli, że tak Huta matka żywicielka.
Huta matka żywicielka.
To jest mniej więcej tak samo jak, wie pan, rozpaczające matki i wdowy po e, górnikach, którzy zginęli. Wie pan, oni gdzieś na końcu mają pretensje do, do kopalni. E, ale tak naprawdę, proszę pana, no to jest po prostu śląska rzeczywistość. Ale nie wymagajmy, żeby Warszawa to rozumiała, niech po prostu nie przeszkadza.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki i ekspert górniczy, był gościem programu Nie Tak. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę i polecamy się w programie Nie Tak od poniedziałku do piątku. Pięknego dnia.